Cześć, tu Paulina, a to kolejny odcinek podcastu Kobiety i ADHD, w którym prowadzę wywiady z kobietami takimi jak ja. Hejka, dzisiaj przychodzę do Was z moim kalendarzem, bo na pewno wiele z Was słyszało już wielokrotnie takie pytanie, a próbowałaś może prowadzić kalendarz, albo alternatywnie, a próbujesz sobie może to wszystko, co masz do zrobienia, zapisywać? Więc w odpowiedzi na te pytania na pewno gremialnie możemy odpowiedzieć tak, próbowałam. A dzisiaj będzie relacja z tych moich prób, mianowicie odczytam Wam, co jest w moim kalendarzu. Jak wygląda mój kalendarz? Zacznijmy od tego, że mój kalendarz nie jest na rok 2023, tylko 2022, ponieważ... bo tak. <laughs> Ponieważ tak. I moje próby pisania w nim w 2022 spaliły na panewce, ale ponieważ był bardzo ładny i zielony, to zostawiłam go sobie i zaczęłam w nim pisać różne inne rzeczy. Więc teraz zaczniemy od tego, co można w moim kalendarzu znaleźć. Zaczniemy od początku, no bo przecież wiecie, idziemy chronologicznie. Więc na przykład 31 grudnia, czyli sam początek mojego kalendarza, to jest spis miejsc pracy, ponieważ w którymś momencie szukałam dla mojej znajomej pracy, w szwalni. Przyjechała z Ukrainy, uciekała z Ukrainy i uciekła, no znaczy tak, udało jej się uciec z Ukrainy i szukała pracy w szwalni i tutaj jest spis najróżniejszych miejsc, gdzie mogłaby pracować. W ostatecznym rozrachunku znajoma pojechała w końcu na Sycylię, ponieważ nie zdołałam znaleźć jej pracy, ponieważ nie jestem w tym specjalnie dobra. Bardzo się starałam, w związku z czym mam tu zapisane adresy, numery, miejscowości, wypisane jakie są godziny, co druga sobota do 13, codziennie 7:16, praca na akord, 2,5 tysiąca. Najróżniejsze dane są to wypisane, jak widzicie, kompletnie bez sukcesu. Mój mąż jest bardzo dobry w tym, żeby znajdować ludziom pracę. Ja natomiast zdecydowanie nie, ale bardzo się starałam. Nawet tutaj mam, o Boże, to jest urocze, ponieważ ja mam zerową orientację w terenie, znaczy nie zerową, ale naprawdę dużo czasu mi zajmuje wypracowanie sobie takiej wewnętrznej mapy, to do dzisiaj nie wiem, gdzie są najróżniejsze miejscowości w okolicy Warszawy. W sensie nie wiem, czy Piastów jest tam, gdzie Pruszków, czy nie. W związku z czym mam tutaj takie kółeczko narysowane, które ma symbolizować Warszawę i taką kreskę na skos, która jest Wisłą i sobie rozpisywałam czwórka, piątka, szóstka, które z tych miejsc gdzie jest.
No i jak widać, wszystko na nic, bo i tak to mi się nie udało. Jedziemy dalej. 6 stycznia, czyli Trzech Króli. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięciokolorowy bazgrał mojej córki. Jedziemy dalej. No widzicie, kalendarz się bardzo, bardzo przydaje. Tutaj mam w 10 i 11 stycznia rozpiskę wywiadu z Kają. I na samej górze jest zapisany cytat z niej, a właściwie z jej ojca, który powiedział i bardzo zachęcał ją i jej brata, Kaja, czyli bohaterka odcinka numer 2. Nie wiem, czy pamiętacie, ja pamiętam, żywo pamiętam. I ojciec Kai powiedział i zachęcał ją, żeby jak najpóźniej zaczęła brać narkotyki. Uważam, że to jest bardzo odświeżające podejście i zamierzam je zastosować w stosunku do moich dzieci, jak już przyjdzie czas. Chwilowo moje dzieci są na tyle małe, że na szczęście nie muszę się tym zajmować. Ale zapamiętam ten trik, uważam, że jest bardzo dobry. Nie mówić dzieciom, żeby nie brały narkotyków albo nie piły alkoholu, no bo będą piły i będą brały, ale żeby im tak powiedzieć, no spróbuj jak najpóźniej. A właśnie z Kają, Kaję nie tylko mam żywo w pamięci jako bohaterkę drugiego odcinka mojego podcastu i nie tylko jako osobę, której regularnie słucham, ponieważ absolutnie uwielbiam jej podcast Nerdy Nocą, ale również dlatego, że szykujemy się do akcji Podcasty dla WOŚP-u. Przez cały dzień finału będzie leciał live. Podcasterzy będą i podcasterki będą mieli po 20 minut, żeby sobie pogadać ze swoją publiką, ale też z nowymi różnymi ludźmi i w tym trakcie tego live'a będzie zachęcanie do zbierania na WOŚP. Będę brała udział. Niedługo Wam powiem, jaki jest temat, a na razie wiecie, trzymajcie kciuki <laughs> za to, żeby akcja się super rozwinęła. Powiedzcie ludziom, że będzie można się podłączyć i wiecie, wyglądajcie informacji, kiedy będę, o której godzinie. Jedziemy dalej. Ach, zobaczcie, jakie bezczelne po prostu w trakcie tutaj formatu o kalendarzu, bezczelne promowanie moich następnych akcji. Naprawdę, straszne. 18 stycznia, cały czas siedzimy w styczniu, chciałabym zauważyć. <laughs> 18 stycznia rozpiska moich robót, moich zadań w projekcie. Tam 3-letni projekt był i musieliśmy w którymś momencie tłumaczyć na 4 języki jakiś podręcznik, który współpisałam a propos najlepszych planszówek, 20 najlepszych planszówek do pracy z dziećmi w pieczy zastępczej. Bardzo fajna akcja, nazywała się Domus Ludens, czyli dom, który gra. Jedziemy dalej, jesteśmy już na koniec stycznia i tutaj jest mój wiersz po francusku, ponieważ moja lektorka od francuskiego zachęciła mnie do napisania wiersza i nagle po 8 latach nieużywania kompletnie języka francuskiego napisałam czterozwrotkowy wiersz.
Co dalej? Ach, no proszę, już jesteśmy w lutym. 14 lutego, 14 lutego, słuchajcie, walentynki. W tym bardzo ważnym dniu napisałam na tej kartce listę zakupów. Banany, cytryna, cukinia, pomidor, jabłka i tak dalej, i tak dalej. A nie dość tego, tutaj jeszcze sobie na drugiej stronie już 15 lutego wypisałam portale różnych lokalnych gazet, do których miałam właśnie napisać o Domus Ludens, czyli o tej akcji z planszówkami w placówkach pieczy zastępczej. Jedziemy do marca. Czy to jest marzec? Nie, to jest jeszcze ciągle luty. W lutym ciągle jeszcze pisałam. Tutaj chciałabym w razie, gdyby to nie było jasne. Nie wiem, czy jest to jasne, ale ja idę chronologicznie, żeby był jakikolwiek porządek tego nagrania. Natomiast zapewniam Was, że te rzeczy nie były pisane chronologicznie, więc fakt, że 27 lutego mam zapisane informacje ze statystyki o tym, jak używać tabel krzyżowych i chi kwadrat i R. Pearsona i zapis, jak tutaj używać tych tabeli krzyżowych i kiedy używamy zmiennych ilościowych, a kiedy zmiennych nominalnych, nie oznacza to, że zapisałam to 27 lutego. Jedźmy dalej, zobaczmy, co się jeszcze kryje w moim kalendarzu. No na przykład lista rzeczy do zrobienia, czyli pytanie, czy próbowałaś sobie kiedyś to zapisać? Tak, próbowałam, na przykład 3 marca. I wypisuję tutaj praca, lista sponsorów, Domus Ludens, stypendium, znajdź artykuł, znajdź, przeczytaj, znajdź konferencję, odkop ankietę, takie rzeczy. Chciałabym zauważyć, że tutaj wszystkie te kwadraciki, gdzie miałam odhaczyć rzeczy, które miały być zrobione, nie są odhaczone. Ta lista jest bardziej po to, żebym ja wiedziała, że z grubsza pamiętam, co jest do zrobienia, ale nie mam przyjemności z odhaczania i ważniejszy jest dla mnie proces zapisywania niż proces odhaczania. Jedziemy dalej. Dalej marzec. Co tutaj mam? A z jakiegoś powodu zamiast w zeszycie, czy zamiast na jakiś, nie wiem, w segregatorze, zaczęłam tutaj zapisywać wykład z chyba na studiach moich wykład z psychologii motywacji. Na przykład, proszę Was, zasada podwójnej kwantyfikacji. I żeby Was trochę zaangażować, sami sprawdźcie, co to jest zasada podwójnej kwantyfikacji w teoriach emocji. A czemu nie? Niech to będzie trochę też edukacyjne, a nie tylko śmieszki i heheszki. 12 kwietnia. Ponownie, nie zapisałam tego 12 kwietnia, po prostu w momencie, kiedy chciałam to zapisać, otworzyło mi się na 12 kwietnia. Mam tutaj z mojej terapii w nurcie oczywiście CBT taką tabelkę, żeby się zastanowić troszeczkę nad sobą i można zapisać zdarzenie, towarzyszące temu uczucie, towarzyszące temu myśli automatyczne, stan fizjologiczny i jaką wybrałam reakcję. Możecie zgadywać, ile tutaj zapisałam tych zdarzeń i towarzyszących im uczuć i myśli automatycznych, ale myślę, że im bardziej okrągło, czyli im bliżej zera, tym będziecie bliżej waszych estymacji.
13 kwietnia mam już zapisane listę taborów i listę wyjazdów. Tabory to są takie wyjazdy letnie, najczęściej związane z muzyką tradycyjną. Nie powiem, że z muzyką folkową, ponieważ jak może pamiętacie z odcinka z Natalią Kościńską, Natalia i patriotyzm, jest bardzo duża różnica między muzyką tradycyjną i muzyką folkową. Patrzmy, co się dalej dzieje u mnie, żeby nie było. To nie jest tak, że jadę tak randomowo kompletnie. Tylko najpierw przeszukałam trochę ten kalendarz, żeby wam pokazać przekrój różnego rodzaju zapisów, bo nie będę, wiecie, no, 17 stron notatek z statystyki wam czytać po kolei, mimo że zapewniam was, że w którymś momencie znajduje się tutaj 17 stron notatek ze statystyki. Ale tu na przykład już w rozpisce dotyczącej maja mam biologiczne podstawy zachowań, homeostaza wewnątrzustrojowa, układ wegetatywny, antagonizm czynnościowy układów współczulnego i przywspółczulnego. Widzicie, jakie to jest edukacyjne. Nie tylko robimy sobie śmieszki, heheszki z neurotypowego podejścia do nas, ale również się uczymy. Natomiast już 2 czerwca mam zapisaną listę najróżniejszych osób z najróżniejszych uniwersytetów, do których pisałam, ponieważ miałam jakiś pomysł na program wsparcia osób z ADHD na uczelni, żeby tworzyć taki buddy system, taki system koleżeńskiego wspierania się, łączenia się w dwójki, jakie pilnowania, żeby każdy jakby nie zapominał o swoich deadline'ach, o tam czytaniu lektur, wypożyczaniu lektur, oddawania prac domowych i tak dalej, i tak dalej. Gadałam, napisałam do masy ludzi, gadałam z kilkoma naprawdę poważnymi osobami. Nic z tego nie wyszło. Nadal jest ten pomysł na poziomie daleko posuniętych rozmów. Ale wiecie co? Ostatnio koleżanka, która ma też tak bardzo dużo pomysłów, spytałam się o jeden jej pomysł, który, na jakim on jest etapie. Ona powiedziała tak, no jest na parkingu. A ja tak, o no faktycznie. Przecież jakby fakt, że coś zaczęłam i nawet gadałam z jakimiś ludźmi, narobiłam im nadzieję i nic dalej z tym nie robię, to nie znaczy, że jakby zawaliłam. Można po prostu stworzyć sobie w głowie mentalny konstrukt parkingu i stwierdzić, okej, to jest zaparkowane. To nie znaczy, że straciłam swoją szansę. To znaczy, że straciłam jakąś szansę albo przepuściłam jakąś okazję, ale to nie znaczy, że wszystko stracone. To dosyć nowy taki dla mnie. Nowy dla mnie sposób myślenia. Bardzo przydatny. O Jezu, teraz jest 19 czerwca z kolei zapisane jakieś moje wynurzenia z moich przemyśleń a propos terapii, że ja mam zapisane: zawalasz, żeby zachować kontrolę. Porażka to stara znajoma, sukces to nowość, czyli zagrożenie. Nie będziemy tak smutować, jedziemy dalej. Ale no czasami zapisuję takie sobie złote myśli, żeby mi nie uciekły.
Ale przejdźmy do lipca, czyli konkretnie 12 lipca i co mam zapisane? Wszystkie informacje związane z rekrutacją do szkół podstawowych, bo nie jestem w tym koszmarnym momencie szukania szkoły podstawowej dla mojego dziecka. Nie zazdroszczę nikomu, kto musi to robić. Współczuję wszystkim, łącznie ze sobą, którzy muszą to robić. A, i mam też obok rozpisane ceny za najróżniejsze pakiety zdrowotne w LuxMedzie. Bo czemu miałabym tego nie zapisać 11 lipca? I co jeszcze? I potem, słuchajcie, w którymś momencie od 1 sierpnia do 1 grudnia jest absolutnie nic. To znaczy nic nie jest zapisane, są puste kartki czekające aż w 2024 wypełnienie nowymi jakimiś przydatnymi treściami. A już 4 grudnia, proszę, zaczęłam zapisywać. O Boże. O Boże, 4 grudnia rozpisałam sobie w tym moim kalendarzu. Ja jestem osobą nie jestem bardzo konfrontacyjna z osobami, których nie znam. Jakby moją konfrontacyjną część zachowuję jako prezent dla moich bliskich. W związku z czym miałam konfrontację, szykowałam się do konfrontacji z panią z przedszkola u mojej córki, która córka powiedziała, że dostają cukierki w nagrodę za bycie grzecznymi, co mnie wkurzyło na około 4 poziomach. I tu sobie rozpisałam argumenty z tych 4 poziomów, żeby móc składnie, kiedy będę się bardzo denerwować i będą mi ręce trząść, jak będę rozmawiać z tą przedszkolanką, żebym chciała, żeby przestali. Więc mam tutaj to wszystko rozpisane, po czym zrobiłam dobrą rzecz, mianowicie zadzwoniłam do niej i zapytałam się, czy to prawda. A ona powiedziała, że nie, w ogóle nie rozdają w trakcie zajęć cukierków, tylko tam na urodziny są czasami dawane cukierki, to nie jest powiązane z tym, czy ktoś jest tak w cudzysłowie grzeczny, czy nie. W związku z czym cała ta moja rozpiska, to są 2 strony, gdzie mam, no mówię wam, wypisane całe zdania, co ja mam plan powiedzieć i jak odbijać najróżniejsze argumenty. Na nic się nikomu nie zdało, oprócz tego, że ja się uspokoiłam, że wiem, że gdyby doszło do takiej konfrontacji, miałabym te argumenty, ale nie doszło, ponieważ moje dziecko po prostu źle coś zrozumiało i rozmowa w ogóle nie była potrzebna. Czy ja coś tu jeszcze ciekawego mam? A, no i słuchajcie, na ostatniej, absolutnie ostatniej stronie mojego kalendarza są wypisane nazwiska ginekolożek, ponieważ w LuxMedzie jak się poluje na ginekolożki, to macie około 4,5, może 5 sekund na kliknięcie odpowiedniej osoby i zabukowanie terminu, ponieważ jak się pojawia termin dobrej osoby, dobrej ginekolożki, to on po prostu znika, tak w około 4,5 sekundy. W związku z czym, żebym nie sprawdzała w międzyczasie na znanym lekarzu, czy dana ginekolożka krzyczy na ciebie, jak jesteś na krześle, czy nie, i czy po prostu bada z jakimś podstawowym poziomem delikatności, czy też nie, żeby nie tracić czasu, no to po prostu wypisałam sobie 4 nazwiska do osób, do których chcę wracać i do których chcę pójść i wiem już, że jak widzę wolny termin u nich, a potrzebuję się umówić, to walę jak w dym, a nie po prostu sprawdzam i rozważam i czytam horrorowe opinie. Także słuchajcie, czy próbowałaś sobie kiedyś to zapisać? Tak, próbowałam, a oto wyniki tego. No i tak. Także co, słyszymy się w styczniu. Na styczeń mam umówioną bardzo fajną gościnę. Oczywiście nic wam nie powiem, natomiast rzecz, o której mogę wam powiedzieć, to są podcasty dla WOŚP, które się szykują i będą one w dniu finału, ale będę was jeszcze informować, gdzie można mnie wyglądać, gdzie można wyglądać inne osoby. Na pewno będę gadać z kimś, ciekawe kto to będzie, jeszcze nie wiem, ale na pewno będzie super. To słuchajcie, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli Ci się podobał, postaw mi kawę na Buy Coffee To, albo napisz mi wiadomość, albo powiedz innym, że jest taki fajny podcast. Do usłyszenia następnym razem.